To nadzwyczajny live, bo i sytuacja jest nadzwyczajna. Jak pewnie już wiecie z wielu kanałów dostarczających wiadomości, prezydent Duda podpisał rozporządzenie wprowadzające stan wyjątkowy w kilkuset miejscowościach na wschodzie Polski, w przygranicznym pasie w województwach podlaskim i lubelskim. To pierwszy stan nadzwyczajny, pierwszy raz, kiedy wprowadzono w Polsce stan wyjątkowy w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat. Dlatego to też ważny moment i warto nad tą sprawą, która, mam nadzieję, jest incydentem, a nie precedensem, można zastanowić się i powinniśmy zastanowić się i zatrzymać chwilę dłużej. Po pierwsze, trzeba wyraźnie powiedzieć, że prezydent Duda, ogłaszając tak doniosłą decyzję ustami swojego rzecznika, pozostawił bardzo głęboki niesmak wśród tych, którzy obserwując pracę głowy państwa i nie darząc go jej jakąś specjalną atencją, oczekiwaliby, że ktoś, kto mówi wiele o swojej twardości, o, o trudnych decyzjach, które czasem przychodzi podejmować i aż człowiek nie zdaje sobie sprawy czasem, jakie decyzje może podejmować, będąc prezydentem, i dlatego trzeba być wyjątkowym człowiekiem, żeby być tym prezydentem, nie znajduje w sobie, nie wiem, czy odwagi, czy czasu, żeby w tak ważnej chwili, kiedy podejmuje decyzję o odebraniu praw obywatelskich setkom, pewnie tysiącom Polaków, nie ma tego potencjału, czasu albo możliwości, żeby spojrzeć im w oczy, choćby w formie orędzia. Jest to sytuacja kompletnie niezrozumiała, że o tak doniosłej sprawie informuje nas prezydencki rzecznik. To w ogóle jest dziwna logika, która towarzyszy tej sytuacji. Z jednej strony zagrożenie za małe, żeby zwołać Radę Bezpieczeństwa Narodowego, a z drugiej strony wystarczające, żeby wprowadzić stan wyjątkowy. Wiele różnych tematów godnych, e, godnymi było orędzia prezydenckiego, a wprowadzenie stanu wyjątkowego już godne tego bezpośredniego zwrócenia się prezydenta ograniczającego wolności obywateli Rzeczpospolitej już godne nie jest. To pierwsza sprawa. Druga sprawa to to, że prezydent tak naprawdę abdykował w, wobec rządu, jeżeli chodzi o zakres wprowadzanych ograniczeń, które mógł bardzo precyzyjnie rozpisać. Natomiast w tym rozporządzeniu prezydenta one są opisane tak ogólnikowo, że w zasadzie wszystko pozostaje kwestią interpretacji Mariusza Kamińskiego w, i rządu, któremu prezydent tak naprawdę wszystkie swoje prerogatywy Przekazał. To znowu niezrozumiała sytuacja. To on jest, zgodnie z przysięgą, którą składał, strażnikiem konstytucji, wolności obywatelskich. To on jest tym, który powinien być tą instancją, która zawsze opowiada się w interesie obywateli, za interesem obywateli Rzeczpospolitej, być w pewnym sensie kontrolerem władzy rządu, patrząc jej na ręce, w, będąc tą właśnie drugą instancją, która sprawdza, czy wszystko zostało na pewno zrobione tak, jak trzeba. Tymczasem on y, mówi, jakby chciał powiedzieć, nie interesuje mnie to, to wy się tym zajmijcie. Instancja kontrolna, instancja, do której powinniśmy móc się odwołać, y, abdykuje na rzecz tego, kto będzie rzeczywiście te ograniczenia u nas wprowadzał. Rzecz trzecia. Wciąż nie jest dla nas jasne, y, na jakiej podstawie odbywa się, czy z jakiego powodu odbywa się wprowadzenie tego stanu wyjątkowego, bo jeżeli minister Kamiński mówi o tym, że zagrożenie, które w tej chwili nas spotyka, jest zewnętrzne, no to bardziej, jakkolwiek dramatycznie by to nie brzmiało, od tego jest w Konstytucji opisany stan wojenny. Natomiast stan wyjątkowy mówi o zagrożeniach wewnętrznych. Jakie to zagrożenia wewnętrzne w tej chwili dotykają mieszkańców przygranicznych miejscowości i jakie to zagrożenia, z którymi nie możemy poradzić sobie przy pomocy zwykłych środków. W naszej ocenie zasada ostateczności opisana w dwieście dwudziestym ósmym artykule naszej Konstytucji, mówiąca, że właśnie środki ostateczne są ostateczne, a więc jak sama nazwa wskazuje, używa się ich wtedy, kiedy wszystkie poprzednie zostały już wyczerpane. A więc najpierw te pierwsze, a później te ostatnie, ostateczne. Czy naprawdę wszystkie środki, które mieliśmy do dyspozycji, żeby chronić polską granicę, czy wszystkie środki, które mieliśmy do dyspozycji, żeby chronić nasze bezpieczeństwo i naszych obywateli, zostały wykorzystane? Dlaczego nie mamy informacji w tej sprawie, mimo że o nią prosimy, skoro rzecz jest dużej wagi? A rzecz jest dużej wagi, bo w, też chcę, żebyście sobie Państwo wszyscy uświadomili, że my nie mówimy tutaj o czymś, co będziemy oglądali w telewizji, w fotelu w Warszawie, w Gdańsku czy w Poznaniu, tylko mówimy tutaj i, i później wyłączymy telewizor i pójdziemy do domu czy do innych zajęć. Tylko mówimy tutaj o naprawdę bardzo poważnej ingerencji w coś, co od trzydziestu lat w Polsce naruszane nie było. W rząd zamierza usunąć, bo tak zapowiedział minister Kamiński, z tego pasa przygranicznego wszystkie osoby, jak to mówi, postronne, a więc między innymi dziennikarzy, którzy mogliby relacjonować to, jak zachowują się funkcjonariusze władzy publicznej. Przecież dziennikarze są osobami, które mogą posiadać, czy można wymóc na nich posiadanie akredytacji, można poprosić ich, czy, czy nakłonić, żeby zachowywali się w taki, a nie inny sposób. Natomiast całkowite usunięcie mediów z tego pasa budzi naprawdę poważne pytania.
o co w tej całej operacji może chodzić. Oczywiście usunięci zostaną też aktywiści różnych fundacji wspierających w drodze pomocy humanitarnej tych, co do których swoich obowiązków humanitarnych nie wypełnia polskie państwo. To jest zmiana, czy to jest restrykcja, szykana, która jest naprawdę poważna, zwłaszcza jeżeli chodzi o ten obszar wolności słowa i kontroli obywatelskiej nad tym, co w tym momencie w tym obszarze przygranicznym będzie się działo. W, na razie rząd mówi tylko i wyłącznie o tym, że tych dziennikarzy stamtąd wyrzuci do dwudziestej czwartej dzisiaj, ale w, i zostaniemy wyłącznie z komunikatami ministra Błaszczaka i ministra Kamińskiego, a problem polega na tym, że ja im po prostu nie wierzę, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo państwa. Nie ma rzeczy świętszej niż bezpieczeństwo państwa, ale tak jak już wielokrotnie mówiłem, nie wierzę członkom ekipy, która w zakresie bezpieczeństwa popełniła tyle błędów, która wysyłała sobie prywatnymi mailami największe państwowe tajemnice, której wicepremier do spraw bezpieczeństwa nawoływał do tworzenia bojówek i obrony kościołów, których nikt nie atakował. Nie wierzę im w tym zakresie, jak i w wielu innych, dlatego oczekiwałbym, że ich działania w tej sprawie poddane zostaną kontroli. A jeżeli dzisiaj minister Kamiński mówi o usunięciu de facto tych, którzy mogliby władzy patrzeć na ręce z obszaru przygranicznego, to wypada też zadać pytanie, czy władza zastosuje, czy wystosuje rozporządzenie, które wprowadzi wprost cenzurę prewencyjną w, na wiadomości docierające z tamtej strony. Jeżeli zamierza to zrobić, a pozwala jej na to ustawa o stanie wyjątkowym, to dobrze by było, żeby oparło się to jednak o prawo, a więc o rozporządzenie, żebyśmy dokładnie wiedzieli, w jakim zakresie ta cenzura ma być prowadzona. Ustawa o stanie wyjątkowym daje też państwu możliwość emitowania sygnałów zagłuszających nie tylko pracę <clears throat> telefonii komórkowej, ale również na przykład w środków nadawczych posiadanych przez media. Czy rząd zamierza skorzystać z tego prawa, czy wyda w tej sprawie rozporządzenie, czy będziemy o tym wiedzieć, że tego typu środki również są wobec obywateli Rzeczpospolitej używane. Wreszcie po kolejne, <clears throat> na podstawie ustawy o stanie wyjątkowym wojewodowie, w tym wypadku podlaski i lubelski, w, otrzymują prawo internowania obywateli Rzeczpospolitej, wszystkich osób, które, które uznają, że internować należy, czyli po prostu zamknięcia ich na czas nieokreślony. Po siedmiu dniach to, to internowanie musi zostać potwierdzone przez sąd, ale na tych siedem dni, już nie na czterdzieści osiem godzin w, w trybie policji czy, czy innych służb, tylko wojewoda może takie, takie zarządzenie, rozporządzenie wydać. W takich internowań będzie można dokonywać. Pytanie, czy rząd zamierza korzystać, czy wojewodowie zamierzają korzystać z tych uprawnień, bo to też trzeba by było wiedzieć zawczasu i o tym też trzeba by było poinformować obywateli, jeżeli chce się stosować wobec nich tego typu restrykcje. Sytuacja oczywiście, nie można temu odmówić, jej odmówić, jest, jest poważna. W, wiemy doskonale, co zapowiadał Łukaszenka. Wiemy doskonale, że to nie tylko przemyt ludzi, czy wypychanie na naszą granicę Bogu ducha winnych ludzi, których sprowadzał w olbrzymich samolotach z Iraku celowo właśnie po to, żeby zdestabilizować u nas sytuację. To nie tylko to jest dzisiaj kłopotem. Kłopotem jest też to, że rzeczywiście zapowiadał, że będzie przerzucał przez naszą granicę również kontrabandę innego rodzaju, jeżeli mogę tak powiedzieć, odnosząc się, nie chciałbym traktować ludzi jako kontrabandę, ale, w, ale kontrabandę w postaci narkotyków, w postaci w, być może osób, które chciałyby zagrozić bezpieczeństwu naszego państwa. Natomiast chcę przypomnieć, że polska granica z Białorusią to trochę ponad czterysta kilometrów. Jeżeli chcielibyśmy ją obsadzić personalnie, już nie licząc całej tej techniki, jaką mamy do dyspozycji, wydaje się, że zwykłymi środkami, jeszcze choćby przy wsparciu zaproszonych, czego nie zrobiliśmy, oficerów Frontexu, bylibyśmy w stanie zapewnić bezpieczeństwo tej granicy, również w kontekście odbywających się w dziesiątego do szesnastego września na Białorusi i w Rosji ćwiczeń Zapad, które odbywają się cyklicznie i które cyklicznie ocierają się o polską granicę, oczywiście rodząc potencjalnie możliwość jakiejś prowokacji, możliwość jakiegoś błędu po jednej albo po drugiej stronie, który może skończyć się eskalacją konfliktu albo katastrofą. To wszystko, tego wszystkiego jesteśmy świadomi. I tak jak mówię, bezpieczeństwo obywateli Rzeczpospolitej, bezpieczeństwo jej granic dla każdego rządu powinno być dogmatem. Nikt co do tego spierał się nie będzie. Spierać się będziemy i pytać będziemy, czy rząd rzeczywiście używa dzisiaj właściwych narzędzi do właściwego problemu. Czy rzeczywiście wybrał lekarstwo stosowne i odpowiednie do rodzaju choroby. Czy nie jest to lekarstwo, które tę chorobę jeszcze zaogni? Czy nie jest to lekarstwo, które, jeżeli rząd się w nim rozsmakuje, będzie mógł stosować również w innych okolicznościach, skoro przetarł już dzisiaj do tego ścieżkę. Podsumowując, będzie o co pytać w parlamencie, kiedy rozporządzenie prezydenta do niego dotrze i nasi posłowie na pewno takie pytania będą zadawać. Za dużo wątpliwości wokół tej sprawy, za dużo pytań, na które ani prezydent, ani rząd do tej pory nie odpowiedzieli i jak powtarzam, mając pełną świadomość tego, że nie o wszystkim można powiedzieć jawnie, przynajmniej na posiedzeniu niejawnym, albo na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, albo w innej formule, znacznie szersze grono niż tylko funkcjonariusze kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości powinno być dzisiaj szczegółowo poinformowane o tym, jaki jest stan bezpieczeństwa Rzeczpospolitej, co nam rzeczywiście zagraża, dlaczego takie, a nie inne środki powinny zostać podjęte, zupełnie wyjątkowe w ciągu tych ostatnich trzydziestu lat, jakie będą, jaką cenę za to zapłacimy, jakie będą tego skutki i co zrobić wreszcie, jaki jest plan, żebyśmy z tą sytuacją poradzili sobie w ciągu tych trzydziestu dni, które stan wyjątkowy obejmuje. Żeby nie okazało się nagle, że zostanie z nami już na długo, ponieważ Łukaszenka w dalszym ciągu będzie robił swoje prowokacje, a my będziemy w stanie tylko trzymać w ryzach tysiące obywateli Rzeczpospolitej, a nie będziemy w stanie realnie poradzić sobie ze źródłem tego problemu i na tyle się zabezpieczyć, żebyśmy takich decyzji jak ta dzisiejsza w przyszłości podejmować nie musieli. To są te pytania, które towarzyszą dzisiejszej decyzji prezydenta, a mi niech będzie wolno jeszcze raz na koniec wyrazić swoje bardzo głębokie rozczarowanie tym, że mówiąc do nas tak trudne rzeczy, nie miał odwagi spojrzeć nam w oczy. Nie miał czasu być może spojrzeć nam w oczy. Nie miał na tyle empatii i na tyle odpowiedzialności, żeby wytłumaczyć nam dokładnie, nam, wszystkim obywatelom Rzeczpospolitej, dlaczego taką decyzję podejmuje, dlaczego odcina nas od informacji o tym, co na granicy będzie się działo, dlaczego chce dzisiaj użyć tego, a nie innego narzędzia do rozwiązania tej, a nie innej kryzysowej sytuacji. Życzę Wam spokojnego wieczoru, mimo wszystko ze świadomością, że dzisiaj stała się rzecz ważna w Rzeczpospolitej, rzecz, którą będziemy pamiętać, o której będziemy myśleć i nad którą, jak powiedziałem w Sejmie, bardzo poważnie musimy się pochylić i bardzo poważnie musimy się zastanowić, bo bezpieczeństwo obywateli to bezwzględny priorytet, ale odpowiedzialna władza, która daje obywatelom poczucie, że nie trzyma ich z dala od dotyczących ich procesów, zwłaszcza w tak trudnych chwilach jak ta, to rzecz, bez której Rzeczpospolitej co najmniej na równym stopniu nie umiem sobie wyobrazić.